Bananagrams to najszybsza gra słowna. Bez planszy, kartki i ołówka. Każdy z graczy bierze taką samą liczbę liter. Pozostałe zakryte zostają w banku. Następnie jeden z graczy krzyczy start. Każdy z graczy odwraca swoje płytki i próbuje wykorzystać wszystkie. Gracze, ścigając się, układają słowne krzyżówki i w każdej chwili mogą zmienić i przekładać słowa. Brak ci liter i potrzebujesz kolejnej? Wtedy krzyczysz dobieramy. Każdy bierze płytkę, czy tego chce, czy nie. Nie pasuje ci litera? Możesz krzyknąć wymieniam i oddać ją do banku liter. W zamian musisz dobrać trzy nowe płytki. Gra trwa do momentu, gdy w banku liter jest tyle samo lub mniej płytek niż graczy. Tym razem, jeśli skończysz swoją krzyżówkę, krzycz banany. Osoby, z którymi grasz, sprawdzają twoją krzyżówkę. Jeśli posiadasz słowa z błędami w pisowni, nazwy własne lub wymyślone słowa, zostajesz zgniłym bananem i odpadasz z gry. Zgniły banan zwraca swoje płytki do banku liter i gra toczy się dalej dla pozostałych graczy. Ale jeśli jako pierwszy ukończysz krzyżówkę i wszystko się zgadza, wygrywasz i zostajesz bananowym królem. Bananagrams towarzyska gra słowna od firmy Trefl.